Reagujemy na te filmy L P Sklep na Wiki L P.
Mają jakiś nowy dom. O, widzicie, L P Sklep nie oglądałam. Chodź.
Czekaj na mnie, mamo.
Czekaj na mnie, mamo. No.
Chodź, Lenka.
Dlaczego ona regał przesunęła?
Czekaj na mnie, mamo.
To już mi się w tym nie podoba. Wiecie, to, wiecie? Dlaczego ona przesunęła regał? Regał się nie przesuwa. No dobra. Pójdźmy dalej. No mam trochę pretensji.
Chodź, Lenka. Idę. Ja idę do działu z chlebem.
Chwilka. Chwila.
Okej. A, mama, mogę iść podglądać zabawki, proszę? No dobrze, ja będę tutaj przy tym pierwszym dziale z chlebem.
Dobra, poczekajcie. To już mi się nie podoba. Poczekajcie, ja sobie kamerkę, o. Pokażę wam, co tu się właśnie stało. Ej, mamo. Poczekajcie. Pochodź, Pusia. Bo chodź, będziesz y, mamą. Nie no, żartuję, żartuję. Y, ej, mamo, proszę, mogę sobie pooglądać zabawki? Y, okej, okej. Ja będę przy tym pierwszym dziale z chlebem. No, co to w ogóle miało być? Dobra, to jest trochę jakieś dziwne, ale okej.
Z pieczywem, ale dobra, nieważne. Okej.
Co? Mama nie umie mówić, a córka mówi z pieczywem, a nie z chlebem. Ej, to było jakieś dziwne, ale okej.
Okay. Co tu miało być? E, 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 chyba... Oj.
Co to w ogóle? No serio, ja też powiem, co to miało być. Ten Logan tak powiedział, bo my mamy też Logana w swojej tej. Ogólnie tak. Logan tak powiedział, yy, yy, co? Yy, yy, co? Co? I tak wziął tę butelkę.
Picie?
Te picie, no.
Chodź tu.
Chodź tu, picie.
Ile to kosztuje? Yy, to będzie pięć petkoi.
Czekajcie, chwilkę. Mogę, bo ja nie zobaczyłam nic. Że, że to może kamerka tutaj.
Chodź tu.
No jak to?
Ile to kosztuje?
Dlaczego ona na podłogę?
Yy, to będzie pięć petkoi.
Ej, to już mi się, słuchajcie, widzowie, nie podoba, że ona na podłogę patrzy. Gdzie ona patrzy? Kasy tu nawet nie ma i w ogóle. Ona, ona na podłodze patrzy i w ogóle początek źle wygląda i w ogóle wszystko. I ta podłoga też źle wygląda. No Jezus Maria.
Dobrze, proszę. Dziękuję, do widzenia.
No ona nawet pieniądze jej nie dała.
Y.
Dobra, dziwne.
Też dziękuję, do widzenia.
O Jezu! Poczekajcie, mam pretensje. Dlatego ten pet shop leżał. Dobra, dziwne. Okej, okej.
Czyli na pewno to.
No na pewno to, to, to nawet sklep jest.
Wow! Ja cię, ale piękna miseczka, nie miałam takiej, chcę ją. Idę ją zanieść do mamy.
No Jezus, nigdy takiej nie... Czekajcie, pokażę wam, pokażę wam, a co to. Czekajcie, wezmę sobie tu kamerkę, żebyście mnie dobrze widzieli. Czekajcie, patrzcie, to tak wyglądało. O Jezus, jaka piękna miseczka. O Jezu, jaka piękna miseczka, takiej nigdy nie miałam. Chcę ją, idę ją zanieść do mamy. No, jak nigdy takiej nie miała, no i co z tego, no kurde, ale... Uj. Sobie tu wezmę kamerkę. No i dobra.
O, matka. O, Lena idzie. No co chcesz, Lena?
Oj.
Wow. Co to jest za miska? No właśnie, mamo, mogę tą miskę, proszę. Ale pamiętasz, wczoraj ci już coś kupiłam. No wiem, pamiętam tą, tą piłkę, fajna jest, ale, ale to, to, ta miska jest też taka fajna, no proszę. No dobrze, a teraz przynieś mi torbę na zakupy.
Jak ona się mogła na to zgodzić? No proszę, powiedziała... Wiem, że ona powiedziała tyle razy proszę, no ale... Moja mama raczej się na to... Powiem, że moja mama się na to nie zgadza. Ej, ja chcę tylko mieć, kupcie mi taką mamę. Nie no, żartuję, moja mama jest. Ja już jestem w sumie dorosły. Bo jestem chłopem. Patrzmy.
Okej, chodź moja miseczko.
Chodź! Widzowie! Co to w ogóle miało być? Czekajcie, niestety muszę zatrzymywać. Patrzcie. O, ona powiedziała do tej miski, chodź moja miseczka. Miska nie ma nóg. No, no więc źle wszystko brzmi.
Eee, mm, tą wezmę.
Ile w ogóle to trwa minut?
Proszę, mamo.
sześć minut, a mój cały film trwa trzynaście minut.
Dziękuję.
A nie, sześć minut, no a dwie minęły.
No chodź, siostra.
Dobra, zrobię z tego part dwa. Słuchajcie, niestety musimy się widzieć w parcie dwa. No niestety. Niestety, no to pa.